Odbiór techniczny widać zrobiony. Tutaj też. Po czym to można poznać? Dużo jest popsikane farbą, żeby sprawdzić wszelkiego rodzaju spawy. A tu orczyki. <laughs> Cześć, witajcie. Prosiliście, pytaliście, sugerowaliście, żądaliście, więc jestem. Więc jestem na Szczawinach, a dokładnie w ośrodku narciarskim Pilsko w Korbielowie. Udało mi się uzyskać kilka informacji na temat planów rozwojowych, tego, co będzie w tym sezonie i co będzie w przyszłym sezonie. A może przyjdzie nam troszeczkę dłużej poczekać. Uzbrojmy się w cierpliwość, ponieważ trzecie podejście do Pilska właśnie ma miejsce i jest duża szansa, że wkrótce w tym miejscu, zamiast wsiadać na te orczyki, siądziemy na nowoczesną kanapę. Ale co ja wam tu będę opowiadał? Byście filmu nie obejrzeli. Zapraszam. Czteroosobowa wyprzęgana kanapa z jontka na buczynkę. To tą kanapą możemy wyjechać na jedną z lepszych tras tutaj w ośrodku narciarskim Pilsko. Kanapa, która rodziła się w bólach. Rodziła się w bólach, ponieważ poprzedni właściciel e, ośrodka narciarskiego, no powiedzmy tak delikatnie rzecz biorąc, chociaż to wszyscy wiedzą, nie dogadywał się z producentem tej kanapy, czyli ze słowacką firmą Tatralift. Chodziło o pieniądze, jak zwykle e, Słowacy e, twierdzili, że e, pieniędzy nie dostali. Właściciel twierdził, że pieniędzy nie wysłał, ponieważ e, wyciąg niespecjalnie dobrze nie działał. Były przepychanki, a my, narciarze, no co? Mogliśmy patrzeć tylko, jak ta kanapa tutaj stoi. Zresztą były właściciel, <clears throat> a właściciel, tak a propos ośrodka narciarskiego w Istebnej, który dosyć dobrze funkcjonuje. Natomiast tutaj w Pilsko myślę, że gdzieś troszeczkę <clears throat> przestrzelił z inwestycją. To znaczy chodzi mi o to, że e, porywając się na taki ośrodek jak Pilsko, no trzeba mieć bardzo duży portfel, bardzo duży dostęp do gotówki, ewentualnie do finansowania.
Niestety od początku było widać, że tych pieniędzy brakuje, czego przykładem może być pierwsza kolej czteroosobowa, która tutaj powstała, oraz ta wyprzęgana czwórka, która chyba tak naprawdę to była takim prototypem, pierwszym prototypem postawionym przez Tatra Lift gdziekolwiek na świecie. Poprzednia jedynie jeździła taka króciutka w fabryce Tatra Lift, gdzie testowali wszystkie ma- maszyny wyprzęgania, stąd też problemy na początku z tą koleją. Powoli zbliżam się do górnej stacji kanapy na Buczynce. O ile dobrze pamiętam, tysiąc dziewięćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza, czyli to jest tak wysokość szyndzielni, gdzie wczoraj byłem. I zjazd na dół to pokonanie prawie czterystu metrów różnicy poziomów. Więc jest co jechać. Jeżeli bym się pomylił, to napiszę dokładną, dokładne cyferki. Tak to się prezentuje tutaj kanapa. No zacnie. Wszystko by było fajnie, gdyby to cały czas funkcjonowało, żeby to wywoziło nas tutaj bez żadnych problemów. Mam nadzieję, że w tym sezonie kanapa będzie działać bez żadnych problemów, że będziemy mogli z niej korzystać. Jestem dobrej myśli, optymistycznie jestem nastawiony, jak zawsze. Powiem Wam, ciepło. Bardzo ciepło. Jest połowa października. Dokładnie rok temu już byłem po otwarciu sezonu. Może trochę szumieć. Byłem po otwarciu sezonu w Szczyrku. <laughs> Zanim pojechałem na lodowce, wpadłem na Biały Krzyż, gdzie można by było zjechać. Oczywiście od razu uprzedzam pytania. Wyciąg był nieczynny, ale napadało tyle śniegu, a w związku z tym, że jest tam trawa na stoku na Białym Krzyżu, więc można było sobie kilka razy śmignąć. Wydaje mi się, że byłem pierwszym narciarzem w zeszłym sezonie.
No w tym roku, jak widzicie, krótki rękawek w połowie października przy wyjściu na Pilsko. Jestem na Solisku. Jestem na Solisku, jestem w miejscu, gdzie kiedyś była stacja podwójnego orczyka. Odwrócę kamerę, proszę bardzo. W tym miejscu była stacja podwójnego orczyka. Dzisiaj jest tutaj taki podest, zrobiony plac, na którym stoi jakiś namiocik, taki typu apreski. A obok mnie, z mojej prawej strony, górna stacja kolei. Czteroosobowej kolei, pierwszej kolei, jaka tutaj stanęła, tego typu kolei, jaka tutaj stanęła w Korbielowie dla narciarzy, bo jeszcze jest dwójeczka. To następny, następny przykład przyszłościowych inwestycji na Pilsku. Dzisiaj trochę pomarudzę, ale to nie żebym narzekał. No, były takie realia, jakie były. Taki inwestor, jaki był inwestor, coś zrobił, no ale niestety coś. A dlatego, że zrobił coś, więc trzeba robić to. Czyli kopać dziury i prowadzić rury do systemu naśnieżania. Do systemu naśnieżania, ponieważ stary był kiepski, niewydolny i tak dalej, i tak dalej. Tu naprawdę na Pilsku potrzeba bardzo dużych pieniędzy i mądrych ludzi, którzy zrobią z tej góry prawdziwy ośrodek narciarski, do którego będziemy mogli przyjechać w miarę wcześnie i w miarę późno skończyć, ponieważ jest to najwyższe miejsce w Polsce poza Tatrami, gdzie można jeździć na nartach, gdzie można wyjechać wyciągami na nartach. A tutaj na dole aż się prosi, szczególnie przy tej trasie z Buczynki tutaj do Soliska i do Kamiennej, czyli do dolnego parkingu, o to, żeby śniegu było pod dostatkiem, żebyśmy mogli tutaj jeździć w ciągu dnia i oczywiście wieczorami. No ale takie są efekty troszeczkę nieplanowania i braku jakiejś koordynacji. Taki przykład Wam podam, że Słowacy zanim zaczęli swoją potężną inwestycję z dużymi bardzo pieniędzmi, ale potężną inwestycję, trzy lata się do niej przygotowywali. Natomiast tutaj na, na Pilsku wszystko poszło jak gdyby z marszu. Wszyscy się bardzo cieszyli, że będą nowe inwestycje. Nomen omen, byłem przy wkopywaniu tego przysłowiowego kamienia węgielnego pod nową e, kolej. Sam dorzuciłem tam garść z łopaty.
Licząc na to, że w przyszłości, że teraz, po tylu latach to Pilsko będzie kwitło. I nie chodzi tutaj o to, żeby Pilsko zaorać i żeby zniszczyć tutaj to środowisko naturalne, bo jest to bardzo wyjątkowa góra, ale chociaż zagospodarować to, co jest dyspo-, do dyspozycji, to, co było po narciarzach, może troszeczkę zmodernizować, przeprofilować, postawić tu nowoczesną infrastrukturę, tak żeby by-, ży-, żyć w zgodzie z naturą. Wyszło jak wyszło. Dobra, idziemy do góry, idziemy dalej. Czteroosobowa kanapa, która wywozi nas, narciarzy i snowboardzistów. O, trwają testy dzisiaj, e, która wywozi nas snowboardzistów z Kamiennej tutaj na Solisko. To też w pewien sposób przykład oszczędności, bo nie jest to szczyt techniki, nie jest to żadna super nowoczesna kanapa, e, która sprawiałaby, że bardzo szybko dostaniemy się na górę. Dobrze się stało, że jest nowy inwestor, dobrze się stało, że jest to inwestor, który ma już ośrodek narciarski, który funkcjonuje, w którym jest gondola. W każdym bądź razie, wracając do kanapy firmy L S T, od początku były z nią problemy, były problemy z pierwszą podporą, trzeba było ją poprawiać, nie do końca ona dobrze funkcjonowała na początku. No ale zostawmy to, już jest za nami. Ważne, żeby w przyszłości działała sprawnie. Szkoda, że nie ma tutaj szybkiej kanapy. W ogóle szkoda, że ta kanapa nie wyjeżdża po prostu na buczynkę od razu, bo to by było chyba najlepsze rozwiązanie, ale powiedzmy, że tak, tak to ma wyglądać tutaj. Idę sobie teraz, dochodzę do Buczynki. Właściwie jestem na polanie już. Trasa bardzo, bardzo fajna. Jak jestem tu na Pilsku, to lubię sobie tą trasą zjechać, bo zwróćcie uwagę, jak pójdziemy stamtąd, a krawędzi ogień, tu się robi naprawdę bardzo szeroko. I jeszcze te z tyłu widoki. I jeszcze te z tyłu widoki. Coś to zmienia? Zobaczmy. O, chyba tak. I jeszcze te przepiękne widoki na Babią Górę, a oczywiście wyżej na Tatry. Zresztą przy dobrej pogodzie z Pilska jest wprost genialny widok. Jedynie przebić ten widok może Panorama Tatr z Babiej Góry o świcie albo o zachodzie słońca. Jak widzicie, cały tutaj pas wzdłuż trasy jest przeorany. Jest sporo nowych tablic rozdzielczych. Jest pociągnięte nowe naśnieżanie. Nowy właściciel zaczął właśnie od tego, żeby ta trasa, na której śniegu często brakowało, jak najszybciej wystartowała, żeby to naśnieżanie było jak najlepsze. W dzisiejszych czasach to chyba a, najważniejsza rzecz w ośrodku narciarskim. Jeżeli dołączymy do tego oświetlenie, nomen omen, które w tym roku będzie trochę kosztowało, zobaczymy jak to będzie, to z tego miejsca robi się doskonałe miejsce na wypad narciarski. Przejdę teraz na krótsze. Wybieram się w kierunku Szczawin, a tam, a tam będzie nowość, a właściwie plan na budowę czegoś. Ale to już zdradzę Wam w miejscu, skąd będzie startowała nowa kolej. Ostatnio to sobie tak daję trochę w kość. Czwartek, to wróć w sobota, dzisiaj jest poniedziałek, tak a propos. Teraz jest koło, tu w górach przypuszczam siedemnaście stopni, za mnie się leje. Sobota, szyndzielnia na szybko, niedziela szyndzielnia na szybko. No i dzisiaj przynajmniej Szczawiny. Na więcej po prostu nie mam czasu, żeby wyjść na Miziową albo na Pilsko. Uff. Ale to wystarczy, żeby dla Was coś nagrać. A taterki widać. Widać na dole mgiełka, a tam z tyłu pięknie widać Tatry. Dzisiaj pogoda jest nieszczególna, ale myślę, że ze szczytu Pilska może być dużo lepiej, bo obserwator będzie ponad tą mgłą zalegającą w dolinach. Zalegającą tam na Podtatrzu, na Podhalu. Dotarłem już na Szczawiny. Tutaj coś się widzę dzieje. Coś jest budowane, gdzie będzie można spożywać konsumpcję pewnie. Tutaj hiper, super nowoczesne krzesło dwuosobowe. Ale to, co nas najbardziej interesuje, znajduje się tu.
Szczawiny. Szczawiny. To miejsce, które nas dzisiaj interesuje. Za mną podwójny orczyk na halę miziową i to miejsce najbardziej nas dzisiaj interesuje, bo tutaj już mogę Wam oficjalnie powiedzieć, będzie pierwsza i taka z przytupem inwestycja na Pilsku, e, którą chce e, poczynić nowy właściciel. To w tym miejscu zamiast podwójnego orczyka, którym dojeżdżam na halę miziową, jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, czy w przyszłym roku, czy za dwa lata, czy znaczy w przyszłym sezonie, czy za dwa sezony, będziemy mogli wyjechać stąd tam na górę czteroosobową kanapą. To już wiem. To już wiem, że ten podwójny orczyk zostanie zastąpiony czteroosobową kanapą. Właściciel ma pozwolenie na budowę, więc jest kwestia tak naprawdę wyboru oferty, przygotowania wszystkiego, no i budowy. I budowy. I mam nadzieję, że jak najszybciej takiej inwestycji się doczekamy. Nie wiem, jak to będzie rozwiązane, czy ten budynek zostanie całkowicie wyburzony, czy, czy nie. Czy ta stacja Dolny Peron zostanie wkomponowana tutaj, chociaż trochę tu mało miejsca jest. A, wszystko się da zrobić. Można obniżyć i wkomponować peron, bo budynek jest bardzo solidny. Czy zostanie peron tutaj wybudowany wcześniej? Tutaj to sobie tak troszeczkę pogdybam, że jestem no, takim optymistą, zresztą co widać w moich filmach, że mam nadzieję, że tutaj już powstanie kanapa jednej z wiodących firm. Czy to będzie Leitner, czy to będzie Doppelmayr, czy to będzie na przykład Bartolet, że powstanie kanapa z osłonami, z podgrzewanymi kanapami, bo w tym miejscu czasami <clears throat> duje. Jest zimno. Po drugie, kanapa wyjeżdża na, tam na dosyć odsłonię-, odsłonięty teren i tam troszeczkę mocniej podwiewa, więc osłony na pewno się przydadzą. Tutaj te warunki są już troszeczkę ekstremalne i myślę, że dobra kanapa z osłonami jest tutaj taką inwestycją jak najbardziej na miejscu. Więc jeżeli pytacie się, zadajecie sobie pytanie, co dalej, to już macie odpowiedź. Pierwszy krok to naśnieżanie, poprawienie naśnieżanie na Buczynce, na trasie z Buczynki przez Solisko do Kamiennej. Drugi etap, drugi etap to budowa kanapy z, ze Szczawin na Miziową. Tu jest wspaniała trasa. Zresztą powiem Wam, że tutaj z Pilska, czyli jak wyjedziemy jeszcze wyżej na Pilsko, nie z Kopy, tylko z Pilska, ta trasa tutaj Ma trzy kilometry trzysta metrów, także sporo. Nie chciało mi się wierzyć troszeczkę, ale trzy trzysta sześćdziesiąt cztery. Pilsko, Hala Szczawiny. trzy trzysta sześćdziesiąt cztery, czyli jest to jedna z dłuższych tras. Na, na Pilsku w ogóle najdłuższa, ale jedna z dłuższych tras, e, po której możemy w Polsce jeździć i taka słuszna trasa. To jest trasa czerwona, jest co jechać, jakby się tak przypiąć troszeczkę, to nogi naprawdę będą bolały. Zresztą Pilsko ma kilka takich fajnych zjazdów, bo jak właśnie weźmiemy ten tutaj zjazd, czy zjazd z Buczynki na sam dół, to jest dwa i pół kilometra, więc jest co jechać. Oby. Oby to się wszystko udało i żeby to był pierwszy krok do rozwoju ośrodka narciarskiego Pilsko, żeby w końcu, jak to się mówi, do trzech razy sztuka, za tym trzecim razem ośrodek złapał oddech. W symbiozie z naturą, bez jakichś specjalnych dużych ingerencji w naturę, żeby, że tak powiem, wszyscy się tutaj dogadali, a mieszkańcy Korbielowa w końcu troszeczkę odetchnęli i żeby im klientów, którzy będą przyjeżdżać tutaj na dłużej do Korbielowa, na narty, na Pilsko, przybywało. No i my, narciarze, żebyśmy mogli korzystać z tej pięknej góry, no bo takich tras narciarskich jak tutaj jest niewiele w Polsce. Mam też nadzieję, że wraz z inwestycją w nową kanapę, z budową nowej kanapy, zostanie też uruchomiona ta czarna trasa. Słynna czarna trasa z tą ścianką powyżej, bo jest to naprawdę bardzo interesujący stok. Natomiast problem jest taki, że tam jest osuwisko, że tam jest osuwisko, no i mam nadzieję, że nowy właściciel sobie z tym poradzi, bo aż szkoda tak pięknego stoku. Natomiast do dyspozycji oczywiście mamy tutaj czerwoną trasę, na której można pójść pełnym piecem, jak mówi jeden z youtuberów. Aha, mój plecak i ręczniczek. Od ósmej do szesnastej czynne. Dwuosobowa kanapa na halę Szczawiny. No aż się prosi, żeby tutaj stanęło coś lepszego. Kiedyś pamiętam, były plany, aby w ogóle z dołu, z dolnego parkingu narciarzy, turystów wywoziła na halę miziową gondola. I tak to tak naprawdę powinno wyglądać. A dzisiaj mamy tego typu kanapę.
Oj, która jest po prostu bardziej już muzeum. Nadaje się do muzeum niż do wożenia narciarzy, snowboardzistów czy turystów. Być może w przyszłości tutaj też coś powstanie. Albo jakaś nowoczesna kanapa, a najlepiej to by było tak naprawdę, gdyby było coś, co wywiezie nas, narciarzy, snowboardzistów i turystów na halę miziową. Oj, wtedy góra by ożyła. Ale nie jestem pewien, czy ci w kolorze zielonym się na to zgodzą. Jakie tu są widoki. Jak to się brzydko mówi, to jest ta wartość dodana <laughs> do jazdy w ośrodku narciarskim Pilsko w, Kol- w Korbielowie. No, czyż to nie pięknie wygląda? Ale, że nie, ale żeby nie było tak słodko, to łyżka tego dziegciu, nie? <laughs> Zobaczcie. Ktoś postanowił zrobić oświetlenie tutaj. Ale pierwsza lampa jest tu. Żadnej lampy nie ma na tym odcinku. Czyli nawet jeżeli byście chcieli skorzystać z takiej jazdy wieczornej, tu z Buczynki, to nie ma opcji. Muszę porozmawiać z kimś od, z jakimś przedstawicielem nowego właściciela, co z tym mają zamiar zrobić, bo widzę, że tu są nowe skrzynki. Tu już jest naśnieżanie zrobione, więc coś się tu będzie działo. No ale co z tym oświetleniem? Bo aż szkoda, po prostu szkoda. By była jeszcze, powiedzmy, po Szczyrku, to to by była jedna z lepszych górek do jazdy wieczornej w Polsce. O, coś tu się drapie do góry. Tu jest ostatnia lampa, tam nie ma nic. I też się jeszcze dowiem a propos naśnieżania, o co chodzi, bo tu widzę, że dotąd dotarli. Zobaczcie, tutaj za mną jest skrzyneczka, ale co jeszcze kawałek dalej. Spróbuję się coś dowiedzieć, najwyżej potem jeszcze coś dopowiem. Ale jedna rzecz. Powtarzam się, zobaczcie, jakie widoki. Tatry, Babia, no coś wspaniałego. I jeszcze teraz jesienią, kiedy jest tak kolorowo, no bosko. Połowa października, a tu krótki rękawek.